Cześć, dziś recenzja roweru Rondo Ratt CF2. Zapraszam. Cześć, z tej strony Paweł, witamy Was z salonu rowerowego Tandhem, z naszej pomarańczowej ścianki. Dziś krótka recenzja roweru, niektórzy go nazywają Batmobilem. Mowa tu o Rondo Ratt CF2. Rondo jest polską firmą, która produkuje swoje rowery w Gdańsku. Jest to nieduża firma produkująca super rowery, specjalizująca się w produkcji rowerów głównie gravelowych, rowerów allroad. Ratt CF2 jest to akurat rower, na którym osobiście ja jeżdżę. Miałem okazję pojeździć nim już trochę. Stąd kilka słów może o tym rowerze, jak on się zachowuje, jakie są jego plusy i minusy. Przede wszystkim kształt ramy, który jest tutaj naprawdę taki, nazwijmy to inny. Można to odebrać w sposób taki. Jedni odbierają w taki, że jest to rewelacja, innym od razu gdzieś tam nie podoba mi się. Mi się ten rower akurat bardzo podoba. Co go charakteryzuje i rzuca się od razu w oczy, bardzo gruba opona jak na rower. Nawet jak na rower z charakterem allroad jest to 47 mm, czyli bardzo dużo. Jednak jest to koło 650B, czyli koło mniejsze niż zazwyczaj jest stosowane w rowerach gravel. Ciekawą rzeczą, bardzo ciekawą rzeczą w tym rowerze jest też mostek. Mostek, który jest wykonany w 100% w Polsce. Fajnie z tą ramą się, że tak powiem, komponuje. Zrobiony na CNC, do tego z napisem Made in Poland, więc w ogóle już idziemy całkiem w polskim kierunku, czyli fajne. Mamy tutaj te szerokie opony, o których wspominałem. I co one dają? Tak naprawdę zwróciłem uwagę, że ten rower jedzie fajnie po szosie, ponieważ tu są założone opony Vittorii. Są to takie sliczki Vittoria Terrano Zero. I ten rower naprawdę na asfalcie jedzie. To nie jest żadna bajka, to co ludzie mówią, że zadają sobie pytanie, szeroki opór. Oni postarali się tak to zrobić, aby ten rower jechał i tu, i tu. I ja to potwierdzam. On jedzie fajnie i na szosie, i jedzie fajnie w terenie, na szutrach. Kolejną ciekawostką tego roweru jest to, co Rondo stosuje od jakiegoś czasu już w innych modelach, czyli Twin Tip. Co to jest Twin Tip?
Mamy tutaj w widelcu możliwość zmiany położenia, to znaczy <laughs> położenia, obniżenia jeszcze na bardziej sportową charakterystykę roweru, czyli obracając ten wichajster, jak to nazwę, rower usiądzie nam jeszcze niżej. Mimo że główka roweru już jest nisko, to zejdzie do jeszcze bardziej sportowej pozycji. Ja jeżdżę w pozycji tej i jest naprawdę fajnie, wygodnie, komfortowo, nie odczuwałem żadnych dyskomfortów. CF2 wychodzi na Shimano GRX 400, czyli na 10-rzędowym z tyłu napędzie, z przodu korba 46-30. Ja osobiście byłem zwolennikiem zawsze w gravelu jednego blatu, jednak tutaj przy tym rowerze i przy jego gabarytach, o których wcześniej powiedziałem, przy tym co może, ten drugi blat się przydaje, ponieważ no, można gdzieś tam mocniej dokręcić na asfalcie. Te 46 zębów daje komfort, daje szybkość, że możemy wycisnąć z tego roweru więcej. Mały blat, wiadomo, jeśli chcemy podjechać naprawdę ciężki teren, podjeżdżamy też bez problemu. Fajną rzeczą jest bardzo fajnie zestopniowana kaseta, czyli tutaj przechodzi to wszystko bardzo płynnie. W tym modelu wiadomo, że linki prowadzone są wewnątrz, w mostku. Dla mechaników jest to niekoniecznie fajne, ale no decydując się na taki rower, wiemy o tym, że ten rower ma pochowane kable, wygląda to estetycznie. Mostek jest super, przez mostek wchodzą kable, nie mamy nic na wierzchu. I dając rower na serwis, musimy zdać sobie sprawę, że no zajmie to sporo czasu. Jest to bardzo pracochłonne, ale działa tutaj, te linki są tak pochowane, widocznie mają tyle swobody pancerze, że u mnie działa to póki co bez żadnych przeszkód. Co do wrażeń z jazdy, po raz kolejny nim wyjechałem, wczoraj jechaliśmy typowo po szutrach. Rower zachowuje się naprawdę super. To co powiedziałem, szeroka opona w ogóle mi nie przeszkadza. Ta sportowa pozycja, którą można się jej obawiać, nie siedząc na tym rowerze, dla mnie nie sprawia żadnego problemu. Rower jest zwarty, super skręca, super reaguje, jest sztywny. Dla mnie po prostu rower do jazdy wszędzie, to o czym się mówi. Może jest jeden mankament, gdy na tym sliczku, no niestety nie mamy tutaj żadnego bieżnika, gdzieś muszą być zawsze plusy i minusy, nie może być ideału, jak ja to mówię. I kiedy jest mokro, to faktycznie przy jakimś tam po opadach, czy opadach, czy jeśli wjedziemy w błoto, ten rower faktycznie ma problem z wyjechaniem z niego. No nie mając bieżnika, on nie łapie, zaczyna się ślizgać. Wczoraj miałem taką sytuację, ale nie może być ideał. Szutr, asfalt, Trasy nawet jakieś MTB, korzenie, na odpowiednim ciśnieniu oczywiście. Rewelacja. Wiem, że niektórzy zalewają go mlekiem, opony. Ja go nie mam zalanego mlekiem i mimo to gdzieś nie miałem żadnego dyskomfortu. Jest to rower idealny dla mnie. Dlaczego? Całe życie uprawiałem kolarstwo szosowe i zawsze szosówka gdzieś ogranicza. Ten rower nie ogranicza do niczego. Praktycznie możesz tym fajnie jechać po asfalcie, co mówiłem. Wiadomo, że nie będą to prędkości rozwijane tak jak na szosie, ale ten rower się zbiera dobrze. Kiedy chcesz, zjeżdżasz sobie w polną drogę, nie ma żadnego problemu. Dla mnie najlepiej ten rower zachowuje się na szutrach, zdecydowanie. Na szutrach. Wtedy czujesz, że ten rower naprawdę jeszcze dodatkowo jakby niesie. Ciekawą rzeczą jest oczywiście tutaj to, że możemy włożyć do tego roweru standardowe koła 700, czyli popularne 28. Czyli możemy mieć dwa komplety kół do niego, komplet kół szosowych, komplet kół takich. Ja bym osobiście nie zmieniał nic, bo jeśli zostały one na 750, ja pojeździłem, te koła zdają egzamin, jeździ się fajnie. Jest to super zabawka, rower, który daje naprawdę dużą radość. Przypomnę, że nie jest to typowy gravel na bikepacking i tak dalej. Bardziej jest to rower jak dla mnie, rower dla zabawy, do wyjazdu, do treningu, dlatego żeby czerpać z niego przyjemność, czerpać przyjemność z frajdy na rowerze. I to wyszło im, że tak powiem, w dziesiątkę, a nawet 10,5. Pod wieloma względami rower uniwersalny, rower, z którego będę dalej korzystał i na pewno zostanie jednym z moich ulubionych rowerów, ponieważ pozwala naprawdę czerpać bardzo, bardzo dużo radości z jazdy. A co do Was, drodzy widzowie, jeśli chcielibyście więcej jakichś takich recenzji rowerów, piszcie w komentarzach. Chętnie się z tym rozkręcimy i gdzieś rozbujamy. To taka pierwsza recenzja roweru, który akurat mam, posiadam, mogę coś powiedzieć i postaramy się Wam podpowiedzieć, gdzieś Was też ukierunkować. Ja subiektywnie podsumuję to tak. Dla mnie Rondo Ratt CF2 jest super rowerem, który na pewno gdzieś będzie u mnie na długo. Rower, który daje mi wiele radości, więc zaprzyjaźniłem się z nim. Ja osobiście ten projekt kupuję. Fajna rzecz, fajnie, że polska firma, że inne trendy, że jest to coś innego, gdzie na zachodzie naprawdę też te rowery cieszą się dużym zainteresowaniem. Zresztą można poczytać w różnych czasopismach o tym, jak podbijają rynek. Rondo CF2 kosztuje katalogowo 15 599 zł. Jest dostępny u nas na salonie. Tak jak powiedziałem wcześniej, to jest moja subiektywna recenzja, ale postaramy się Wam wrzucić. Piszcie w komentarzach. Będzie może więcej okazji do takich nagrań. Pozdrawiam Was serdecznie z salonu rowerowego Tandhem. Razem zajedziemy dalej. Hej!